Słynna aktorka musi znaleźć sposób na ucieczkę po tym, jak pogardliwy malarz porywa ją i więzi. Podczas spaceru z uczniami po lesie, nauczyciel Bernard zauważa nagą kobietę opalającą się nad jeziorem. Gdy dzieci kontynuują marsz szlakiem, mężczyzna zostaje na chwilę i podstępnie robi kilka zdjęć swoim aparatem. Tymczasem Jean, kobieta o zniekształconej twarzy, spogląda na dziecko, które nie przestaje na nią patrzeć. W końcu matka dziewczynki mówi dziecku, żeby przestało się tak bezczelnie gapić na damę i usiadło z powrotem. Później, gdy Jean spaceruje po lesie, chowa się za drzewem i obserwuje kobietę nad jeziorem, Isabel, która ubiera się z powrotem. Tego popołudnia Pierre, właściciel baru, wita Isabel w swoim lokalu i mówi, że nie może uwierzyć, że rozmawia z słynną holenderską aktorką. Nagle Jean, która tam pracuje jako barmanka, podaje kobiecie drinka, a jej zgorzkniały wyraz twarzy zdradza niechęć wobec uwagi, jaką aktorka otrzymuje. Kilka tygodni wcześniej Isabel uczestniczyła w premierze swojego najnowszego filmu razem z reżyserem Rogierem, swoim chłopakiem. Reporter zapytał, co zamierza robić dalej, na co odpowiedziała, że kręcą kolejny film w lipcu, ale najpierw chciałaby pojechać na wakacje. Następnego dnia aktorka wybiera się na codzienne pływanie nad jezioro. Jej rodzice proszą, żeby najpierw zjadła obiad, ale ona mówi, że pomija posiłki, bo musi schudnąć do następnego filmu. Matka pyta, czy ma przy sobie telefon, a kobieta mówi, że jest w jej pokoju, bo się ładuje. Podczas opalania Isabel słyszy szelest, więc zakłada górę bikini i woła, ale nikt nie odpowiada. Gdy pływa w wodzie, Jean i jej pies George nagle wychodzą z lasu. Jean macha do niej przyjaźnie, ale zamiast odpowiedzieć, barmanka spuszcza psa, który płynie w kierunku przerażonej aktorki. Tuż przed tym, jak George dociera do Isabel, Jean mówi, że odwoła psa tylko wtedy, gdy ta zrobi, co jej każe. Gdy kobieta przestraszona zgadza się na jej warunki, barmanka odwołuje zwierzę. Kiedy George wraca na brzeg, Jean przypina smycz. Niepewna, co się dzieje, Isabel szybko zakłada sukienkę plażową i niezręcznie się żegna. Jednak gdy zaczyna uciekać, barmanka rozkazuje psu, by ją dogonił. Kobieta powtarza, że aktorka musi robić, co mówi, bo inaczej znowu spuści na nią psa. Następnie barmanka podaje Isabel jej markowe buty i przedstawia się. W końcu Jean zabiera kobietę do swojego domu. Zdezorientowana aktorka pyta, dlaczego tu jest, więc barmanka pokazuje jej pracownię malarską. Isabel zastanawia się, dlaczego na ścianach nie ma żadnych obrazów, a Jean mówi, że są w innym pokoju. Jednak kobieta wciąż nie rozumie, dlaczego znajduje się w domu, więc barmanka mówi, że chce zrobić serię obrazów z jej udziałem. Isabel śmieje się i mówi, że mogła po prostu zapytać, ale Jean wie, że gdyby to zrobiła, ta nigdy by się na to nie zgodziła. Aktorka zastanawia się, dlaczego założyła, że od razu odmówi, więc barmanka mówi, że to dlatego, że seria zajmie miesiące, aby ją skończyć. Zszokowana Isabel mówi, że nie może zaangażować się w projekt trwający miesiącami, bo musi kręcić swój kolejny film w lipcu. W końcu barmanka zrzuca kobietę ze schodów, a gdy ta odzyskuje przytomność, zdaje sobie sprawę, że jest więziona w piwnicy.
Gdy aktorka wali w drzwi i woła o pomoc, Jean włącza głośną muzykę w swoim pokoju, aby zagłuszyć hałas. Dwa dni później Bernard macha do rodzica ucznia, Ghislaine. W barze nauczyciel i inni klienci oglądają w telewizji wiadomości, które szczegółowo opisują zniknięcie aktorki. Dwa tygodnie później władze powoli tracą nadzieję na odnalezienie zaginionej kobiety. Miesiąc po zniknięciu matka Isabel pojawia się w wiadomościach i prosi o wszelkie informacje, które mogą pomóc w sprawie. W końcu Rogier mówi reporterom, że nie mieli innego wyjścia, jak zastąpić rolę w filmie, ponieważ musieli rozpocząć zdjęcia w lipcu. Tymczasem Jean prowadzi swoje codzienne życie jak zwykle, mając nadzieję, że nie zwróci na siebie uwagi. Potem Pierre bezczelnie mówi, że wolałby, żeby to brzydka barmanka zaginęła zamiast aktorki. Później kobieta wraca do domu i schodzi do piwnicy. Zwraca uwagę na nieprzyjemny zapach w pokoju i mówi, że ktoś tak piękny jak Isabel nie powinien nigdy tak źle pachnieć. Słaba więźniarka błaga o jedzenie, ale oprawczyni każe jej udać się do pracowni. Gdy wygłodzona aktorka pozuje na ławce, artystka maluje portret na płótnie. Nagle dotyka swojego brzucha i mówi, że nie czuje się dobrze, bo od dawna nic nie jadła. Jednak bezduszna oprawczyni podchodzi i każe jej pozostać w pozie. Następnie Isabel pyta, co Jean planuje zrobić, gdy władze ją złapią, ale ta nie odpowiada. Później barmanka delektuje się posiłkiem, podczas gdy aktorka jest przywiązana do krzesła z zaklejonymi ustami. Tłumaczy, że policja nigdy nie podejrzewałaby jej, bo ludzie często chcą zapomnieć o jej istnieniu sekundy po tym, jak zobaczą jej twarz. Jean kpi z Isabel resztkami swojego jedzenia, ale zamiast dać je głodnej kobiecie, karmi nimi George'a. Tymczasem Bernard wraca do domu po wizycie w barze i wydaje się zaniepokojony zniknięciem aktorki. W piwnicy więźniarka płacze w łóżku i wyobraża sobie, jak jej matka delikatnie dotyka jej włosów i mówi jej, aby spróbowała zrozumieć, jak nieszczęśliwe musi być życie jej oprawczyni jako brzydkiej kobiety. Podczas kolejnej sesji malarskiej Isabel pyta, czy w końcu może zobaczyć portret, na co artystka się zgadza. Następnie chwali jej umiejętności, ale malarka rozpoznaje tę taktykę i wie, że próbuje nawiązać z nią relację, aby zdobyć współczucie. Po wyjściu Jean z pokoju aktorka ubiera się i próbuje uciec. Jednak George ją zatrzymuje, a barmanka ją łapie. Chwilę później artystka pozwala więźniarce wejść do pokoju, w którym trzyma ukończone obrazy. Isabel widzi obrazy zwierząt w różnych stadiach rozkładu. W końcu zdaje sobie sprawę, że jej oprawczyni chce namalować serię portretów przedstawiających jej ciało, które się rozkłada, więc mdleje i upada na podłogę. Tymczasem Bernard spędza wieczór na wycinaniu artykułów prasowych na temat tej sprawy. Następnego dnia mężczyzna wyobraża sobie aktorkę pływającą w jeziorze, po czym wchodzi do wody i szuka jej ciała. Jednocześnie słaba więźniarka spada z ławki i mówi, że umiera z głodu. Ponieważ nie współpracuje, Jean wciąga ją z powrotem do piwnicy. Nagle słyszy Bernarda pukającego do drzwi, proszącego o uzupełnienie wody w manierce.
Mężczyzna mówi, że nie wiedział, że nadal mieszka w domu po śmierci jej ojca, zwłaszcza że nie rozmawiają ze sobą w barze. Z piwnicy aktorka woła o pomoc, ale on jej nie słyszy. Później Isabel wyobraża sobie, jak jej rodzice rozmawiają za drzwiami, więc sprawdza drzwi, ale okazuje się, że nadal są zamknięte. Następnego dnia Jean zabiera więźniarkę do stołu i karmi ją kawałek po kawałku. Podczas kolejnej sesji malarskiej aktorka pyta barmankę, dlaczego fascynuje ją śmierć i rozkład w jej sztuce. Artystka mówi, że maluje w taki sposób, bo piękno jest zwodnicze, a natura tworzy piękno tylko po to, aby je zniszczyć. Dodaje, że piękno czyni ją brzydką, ponieważ nie pasuje do jego standardów. Isabel kontruje, że ma wyraziste oczy i może powinna spróbować ubierać się bardziej kobieco. Barmanka stwierdza, że już próbowała i mówi, że wolałaby być niepełnosprawna, bo wtedy ludzie przynajmniej by jej współczuli. Aktorka pyta, czy kiedykolwiek pokazywała ludziom swoje obrazy. Ale malarka mówi, że nie ma sensu próbować, bo przeżyła już wystarczająco dużo rozczarowań. W końcu Jean zdradza swój plan, by wysłać komuś swoje obrazy po ich ukończeniu. Isabel zastanawia się, czy nie boi się, że władze ją namierzą, ale barmanka mówi, że wtedy obie będą już martwe. Kobieta wyjawia, że planuje spalić dom, ponieważ jej życie nie jest tego warte. Następnie Jean pokazuje aktorce najnowszy portret i przewiduje, że jej sztuka wywoła sensację. Następnego dnia Isabel mówi swojej oprawczyni, że bycie piękną ma swoje wady, na przykład wtedy, gdy chłopak jej najlepszej przyjaciółki zakochał się w niej po pierwszym spotkaniu. Wiedziała, że jego uczucia nie były szczere, bo zakochał się w jej wyglądzie, ale i tak spowodowało to nieodwracalne szkody w przyjaźni. Wyjawia, że jej nauczyciel aktorstwa otwarcie z nią flirtował podczas jej oceny, mimo że chciała jedynie profesjonalnej relacji. Dodaje, że zawsze musiała być ostrożna w towarzystwie mężczyzn, bo nawet gdy myślała, że patrzą dalej niż na jej wygląd, odkrywała, że chcieli jej tylko ze względu na jej urodę. Gdy pyta Jean o jej doświadczenia z mężczyznami, malarka czuje się urażona, bo to sugeruje, że jest tak odpychająca, że żaden mężczyzna nigdy by się do niej nie zbliżył. Tego wieczoru barmanka włącza głośną muzykę w swoim pokoju i tańczy na łóżku. Ponieważ Isabel zostawiła odkręcony kran, malarka znajduje ją w kałuży w piwnicy. Rozwścieczona kobieta mówi, że nigdy nie wyjdzie żywa z domu, bo zgnije w piwnicy. Zanim wychodzi, Jean ze łzami w oczach mówi aktorce, jak bardzo jej nienawidzi. Chwilę później więźniarka wyobraża sobie, jak Rogier przeprasza za to, że obsadzono kogoś innego w jej roli, bo nie mogli wstrzymać produkcji siedmiomilionowego filmu. Tymczasem Bernard patrzy na ołtarzyk, który zbudował dla aktorki, i obiecuje, że ją odnajdzie. Później Ghislaine przychodzi z ciastem do nauczyciela. Jednak, kiedy pyta, czy mogą zjeść ciasto z kawą, mężczyzna grzecznie jej dziękuje i wraca do środka, obawiając się, że zobaczy ołtarzyk. Jednocześnie Isabel mówi Jean, że nie powinna idealizować piękna. Wyznaje, że nikt nie słucha jej opinii na planie, bo jeśli wypowie swoje zdanie, jest zawsze uważana za arogancką.
Dodaje, że tak samo jest w jej związkach. Zaczynają się wspaniale, ale w końcu odkrywa, że wszyscy mężczyźni chcieli jedynie jej ciała. Jednak Isabel mówi, że nie pozwoli, by to się jej więcej przydarzyło, na co malarka pyta, co ma na myśli. Aktorka mówi, że od lat jest sama i woli, żeby tak pozostało. Następnie mówi barmans, że ich życia nie są aż tak różne. Chwilę później Jean mówi, że powinni spędzić resztę popołudnia na zewnątrz. Nad stawem Isabel zwierza się, że była dwa razy zamężna. Pierwszy raz z atletą, który mówił tylko o sporcie i nie pozwalał jej grać. Drugi raz z intelektualistą, który ją dręczył i maltretował. Następnie barmanka wyjawia, że jej matka zmarła, gdy była dzieckiem, a jej ojciec był zawsze zajęty. Mężczyzna nie potrafił poradzić sobie ze śmiercią żony, więc powiesił się w piwnicy kilka miesięcy później. Ponieważ była sierotą, została wysłana do szkoły z internatem, a inne dzieci dręczyły ją z powodu jej wyglądu. Chwilę później Isabel wyznaje, że straciła ojca w wypadku samochodowym. Jednak oprawczyni przypomina sobie, jak widziała jej rodziców w wiadomościach, więc aktorka wyjaśnia, że mężczyzna jest nowym mężem jej matki. Dodaje, że jej matka wyszła za mężczyznę z Enicei kilka lat po śmierci jej ojca. Jednak ojczym znęcał się nad nią, aż w końcu, jako nastolatka, udało jej się uciec z domu. Po tym, jak kobieta ze łzami w oczach opowiedziała o traumatycznych momentach swojego życia, mówi Jean, że jest jedyną osobą, której to wyznała. Oprawczyni wraca do domu, aby przynieść jedzenie i napoje, którymi mogłyby się delektować. Zanim wychodzi na zewnątrz, wrzuca papierosa do kosza na śmieci. Później Isabel mówi, że postanowiła nigdy więcej nie pozwolić mężczyźnie jej dotknąć, chyba że będzie pewna, że kocha ją za to, kim jest w środku. Jean mówi jej, że ma szczęście, że może dokonać takiego wyboru, bo nikt nigdy nie chce jej dotknąć. Więc aktorka delikatnie dotyka ramienia i twarzy kobiety. Nagle barmanka słyszy szczekanie psa i uświadamia sobie, że zwierzę jest uwięzione w płonącej kuchni. Na początku Isabel rozważa ucieczkę, gdy oprawczyni jest rozproszona, ale gdy Jean błaga ją o pomoc, aktorka gasi pożar, ratując życie psa. Kilka minut później zdruzgotana kobieta przytula George'a i dziękuje aktorce. Następnie idą do łazienki, gdzie Isabel kąpie barmankę. Jean mówi, że nie wyobraża sobie życia bez George'a, więc Isabel mówi jej, że pies, dom i jej obrazy oznaczają, że nadal ma dla kogo żyć. Malarka zastanawia się, czy aktorka jej nienawidzi, ale Isabel mówi, że nie, bo obie cierpią, ponieważ ludzie nie dostrzegają, kim naprawdę są. Po tym, jak kobiety się przytulają, Jean mówi, że może nadszedł czas, aby Isabel wzięła porządną kąpiel. W piwnicy oprawczyni zostawia trochę jedzenia dla więźniarki i mówi, że przygotuje pokój jej ojca, aby jutro mogła się do niego przeprowadzić. Chwilę później aktorka zauważa, że drzwi są otwarte, ale kiedy wchodzi po schodach, widzi łańcuch na bramie. Następnie kobieta wyobraża sobie rozmowę z rodzicami i przyznaje, że Przegapiła kilka okazji do ucieczki wcześniej, takich jak podczas pożaru i jak mogła utopić oprawczynię w wannie. W barze Bernard pyta Jean, czy kiedykolwiek myśli o zaginionej aktorce. Kobieta mówi, że prawdopodobnie po prostu uciekła, ale nauczyciel kontruje, że nie ma powodu, by to zrobić. Więc mówi klientom, że Isabel była maltretowana przez swojego ojczyma z Nicei i że miała dwa nieudane małżeństwa, z atletą i intelektualistą. Ghislaine mówi, że ta historia brzmi znajomo, ale nie jest pewna, skąd ją zna. Wtedy Bernard mówi, że aktorka nie ma ojczyma, ponieważ jej rodzice nadal są razem. Dodaje, że nigdy nie była też mężatką, ale ma chłopaka, który jest reżyserem filmowym. Jean pyta mężczyznę, skąd ma te informacje. A on mówi, że uważnie bada tę sprawę. Nagle Ghislaine przypomina sobie, że historia o ojczymie z Nicei i nieudanych małżeństwach z atletą i intelektualistą pochodzi z biografii Marilyn Monroe. Wściekła i zdruzgotana tym, że Isabel ją okłamała, barmanka zbyt mocno ściska szklankę, aż ta pęka i rani jej dłoń. Kiedy kobieta wychodzi z baru, Bernard obserwuje ją i zastanawia się, co mogło wywołać taką reakcję. Później oprawczyni niszczy piwnicę za pomocą żelaznego pręta i grozi więźniarce pobiciem. Następnie biegnie na zewnątrz i płacze w ulewnym deszczu. Następnego dnia nauczyciel udaje się do domu barmanki. Tymczasem Jean sprawdza piwnicę i ku swojemu przerażeniu odkrywa, że aktorka powiesiła się, używając prześcieradła. Później mężczyzna znajduje buty Isabel nad stawem i zabiera je. Następnie zakrada się do domu i schodzi do piwnicy. Na początku myśli, że przybył zbyt późno, aby uratować aktorkę, ale kobieta nagle wskazuje na krzesło, ujawniając, że nadal żyje. Gdy Bernard stawia krzesło pod jej nogami, ona rozchyła szlafrok i pokazuje mu, że stworzyła uprząż z prześcieradła, stary trik filmowy, który daje złudzenie, że ktoś się powiesił. Tymczasem malarka mówi George'owi, że musi odejść. Następnie idzie do pokoju ze swoimi obrazami i oblewa się benzyną. Gdy para próbuje uciec, Isabel zostaje i próbuje powstrzymać oprawczynię przed podpaleniem siebie. Mówi Jean, że to był trik i że nadal żyje. Jednak barmanka nazywa ją oszustką i dusi ją, zanim zapala kolejna zapałkę. Aktorka ponownie wstaje i patrzy, jak kobieta wybucha płomieniami. Gdy para przemierza las, wycieńczona kobieta kładzie się na ziemi na kilka minut. Kiedy jest nieprzytomna, Bernard rozwiązuje jej sukienkę i obłapia ją po ciele. Kiedy się budzi, Isabel zakłada buty i mówi, że jest gotowa, aby kontynuować podróż. Po tym traumatycznym doświadczeniu aktorka odzyskała całą utraconą wagę w ciągu kilku tygodni. Isabel również podjęła leczenie psychiatryczne, zdecydowała, że nie chce już grać i że woli napisać książkę.